Czy da się przez weekend stworzyć kawałek bardzo fajnego, przydatnego oprogramowania? Oczywiście, że się da. Wykorzystałem Cursor z funkcjonalnością Composer. Promptowałem do projektu Laravela z wykorzystaniem Livewire. Bardzo potrzebowaliśmy fajnego kalendarza social media. Kalendarze istniejące na rynku są fajne, ale są drogie oraz nie mają funkcjonalności, na których nam najbardziej zależało, takich jak prosta współpraca wieloosobowa, jak fakt, że jedna osoba tworzy szkic postu, druga osoba zatwierdza taki post, a trzecia osoba publikuje posty w social media. Brakowało nam fajnej obsługi multimediów, fajnej obsługi PDF-ów, projektów wideo. Chcieliśmy to wszystko zmieścić w jednym nie narzucającym się i prostym narzędziu. No i mam nadzieję, że właśnie takie narzędzie udało się stworzyć. Całe narzędzie opiera się na funkcjonalności kalendarza, gdzie na każdy dzień możemy sobie zaplanować odpowiednie posty. Posty już stworzone publikują nam się tutaj w takie dwie listy. W szkice, które są do obróbki, które są dopiero do napisania faktycznej treści posta, oraz w takie gotowe do publikacji, które po prostu trzeba już przekopiować na odpowiednie kanały social mediowe. I jedna z takich najważniejszych funkcjonalności dla nas to było oczywiście wykorzystanie AI do takiej ideacji pomysłów. I tutaj chciałem Wam pokazać, jak sobie to zaprojektowaliśmy. Całość polega na tym, że wybieramy jakąś tam tematykę, która nas w danym momencie interesuje. Możemy tutaj wpisać w zasadzie dowolną długość tego tekstu. Dodajemy, jeżeli chcemy, jakiś link do inspiracji, którymi chcemy się posłużyć, tak żeby ten model językowy dostał rzeczywiście jakieś konkrety o nas, o tym, jak piszemy i co piszemy. Następnie generujemy pomysły. Z listy wygenerowanych pomysłów możemy sobie czerpać dowolnie, czyli wkładać sobie te pomysły na nasz kalendarz social mediowy. Wszystkie te pomysły są fajne, wszystkie nadają się do dalszej obróbki. Każdy taki pomysł, który sobie tutaj pobrałem, utworzył mi szkic postu do dalszej obróbki. W momencie, kiedy będę gotowy podjąć dany temat, to mogę tutaj przejść i sobie ten temat rozwijać, edytować i o nim dyskutować, komentować, wgrywać do niego multimedia. W momencie, kiedy jestem zadowolony z tego, co przygotowałem, zmieniam tutaj status na gotowy. W momencie, kiedy ten post pójdzie już do publikacji, zmieniam status na opublikowany.
Proste, ale skuteczne i mam nadzieję, że nasze działania w social mediach nabiorą teraz troszeczkę większej przewidywalności i będzie można bardzo szybko sobie tutaj zobaczyć, jak się ten kalendarz rozwija w czasie, jak są planowane posty i po prostu bardziej zarządzać tym wszystkim w jakiś zorganizowany sposób. Także tutaj jednocześnie próbuję Wam to zaprezentować, jak prosto się tym wszystkim żongluje. Kolejnym etapem rozwoju tego oprogramowania będzie oczywiście dołożenie teraz modeli sztucznej inteligencji przy pisaniu samych postów. Mamy tutaj zalążek tematu, oczywiście chcielibyśmy mieć możliwość dalszej pracy również przy pomocy AI nad tym postem, jak również chcielibyśmy dołożyć tutaj na bazie stworzonego tekstu generowanie jakiejś sensownej grafiki już tutaj z tego miejsca. Jako ciekawostkę dodam tylko, że w plikach można tutaj wgrywać wszystkie multimedia, które wchodzą na sociale, czyli pliki graficzne, PDF-y pod LinkedIn oraz pliki wideo do rolek i do TikToków. Można pracować w wielu zespołach, do zespołu można zapraszać dowolną liczbę współpracowników, można mieć dowolną liczbę zespołów i generalnie w wieloosobowych zespołach sobie tutaj nad tymi rzeczami pracować, jak również oczywiście samodzielnie. Jeżeli ktoś miałby ochotę sobie przetestować to oprogramowanie, podziałać z nami i miałby może jakiś pomysł na dalszy rozwój, to oczywiście zapraszam. W tej chwili jest to czysto narzędzie hobbystyczne, także zapraszam całkowicie za darmo. Do usłyszenia, hej.